Siemanko widzowie, witamy w następnym odcinku. Zaczynamy Great Pizza Good Pizza. Uznałem, że ta pizzeria jak z horroru wygląda na zamkniętą. Czy macie w ogóle pizzę pół na pół? Jasne, że mamy. Przynajmniej wiesz, co myślą o tym miejscu ludzie. Zobaczmy, jak równo podzielić moją pizzę. Pół z serem i pół z pepperoni. Robimy już tą pizzę. Ten filmik będzie długo trwał. Od razu wam gadam. Och, to jest całkiem niezłe. Dzień dobry, miło widzieć, że masz pizzę pół i pół. Poproszę połowę z serem, połowę z pepperoni. Przekrój ją na 6 kawałków. Okej. Sorry za ten trzask. To mój drugi odcinek już. Troszkę mi nie wyszło. <laughs> Aha. Mogę dostać trochę mięsa na pizzy, tylko nie zapomnij o sosie i serze. Nie musisz jej kroić. Nie mamy. Dobra, pizza pepperoni. Robi się. Zaczekajcie chwilę. Dobra, nic się nie stało. To robimy dalej.
Bardzo długo ten odcinek będzie trwał. Sorry, że było zacięcie u was, jak było. Kurde, coś mi się pomyliło. <laughs> Ale to nic. Yep. Ja coś to powiem. Yap. Hej, w pizzerii naprzeciwko skończył się ser. Potrzebuję tylko bardzo Hej, w pizzerii naprzeciwko skończył się ser. Potrzebuję tylko bardzo prostej serowej pizzy. Ok. Nie pamiętam, jak się robiło serową. <laughs> Hmm. Możliwe, że za niedługo będę nagrywał coś innego.
Ma połowę z pepperoni i połowę z serem. Okej. Dobra, chyba już będzie dobrze, bo coś mi się robiło. Obojętnie lewa czy prawa strona, pod warunkiem, że ma połowę z pepperoni i połowę z serem. Okej. Dopiero teraz zrozumiałem. <laughs> Czy tylko dla mnie na początku to trochę jakoś dziwnie brzmiało? Że tak nie dziwnie, tylko śmiesznie, nie? Chyba ostatnia pizza w tym dniu. Pizzą jestem już pełny. No już prawie koniec. Proszę, jestem między.
Sorry za nią. Sorry za nią. Kończymy tą reklamę. Bo my chcemy nagrywać filmik, a nie jakieś reklamy. Szybko, bo za pół minuty koniec filmika. No to już niestety powoli. No, kończymy. Dobra, to robię tą pizzę i skończymy. Już za chwilę.